I ze startu nieźle goście, Nielsen chce ich rozdzielić, idzie nieco szerzej, dokładnie środkiem toru, ciasno tam na wyjściu z pierwszego łuku na 5-1. Rybnicki ROW w tej chwili, ale jadą łokieć w łokieć, prawie że Walasek z Nielsenem. Upadek Grzegorza Walaska, niedobrze nam się to wszystko zaczyna, niedobrze. No i goście popisowo ze startu i będzie to podwójne prowadzenie jak na razie. Borowiak jedzie nieco szerzej, czy go opuści Bledorn? Tak to się dzieje. Niemiec będzie teraz starał się powstrzymywać ataki rozwścieczonego Szlauderbacha. Widać, że Szymon jest szybki, wskakuje w krawężnik, ale chyba jeszcze nie ta szarża, nie ten moment. Odważnie poszedł Szlauderbach, stracił sporo. No a na podwójnym prowadzeniu w tej chwili rybniczanie, daleko z przodu Maksym Borowiak. Ile daje dobry start, ile daje dojazd do pierwszego łuku? No to właśnie widzimy w tym biegu, bo junior gości z bezpieczną przewagą, a z tyłu walka, bo Szlauderbach! A jest mijanka, mamy, odnotowujemy, panie Wojciechu, numer 1. Szlauderbach jest szybki i Szlauderbach zaskoczył Bledorna, nas i chyba wszystkich tutaj, bo entuzjazm trybuny jakby się nieco zwiększył. A Szlauderbach się nie zatrzymuje, tyle, że nie przyniosło to trójki Szymon Szlauderbach. I kto spod taśmy najlepiej? Nieźle Bledorn, ale najlepiej Łoktajew. I on w tej chwili jest na prowadzeniu, ale za jego plecami są goście. Chce się ścigać Bledorn, on już w tej chwili na drugim miejscu, trzeci jedzie Walasek, który ma za plecami tylko Dula, tyle że ten Dul jakoś ultra dużo nie traci względem Grega. Ciasno tam między nimi się zrobiło, musiał nieco wyhamować Dul, skorzystał na tym Walasek i cały czas 3-3, tyle że to 3-3 jest takie bardziej rozjechane, bo towarzystwo już wyraźnie zaznaczyło swoje wywalczone na starcie i na pierwszym łuku pozycje. No i tak na prowadzeniu jest Łoktajew, drugi Bledorn, trzeci Walasek, czwarty Dul. Tak rozpoczęli ostatnie okrążenie. Nie jest to najwybitniejsze widowisko jak na razie, jakie widziałem w życiu, ale zdecydowanie trzeba przyznać, że wynik tutaj cały czas trzyma emocje i mamy 3-3.
Jak ze startu podniosło trochę Bledorna, momentalnie został z tyłu, no bo ta stawka jest zacna na podwójnym prowadzeniu gospodarze, nie to nieaktualne, bo wbija się w to wszystko Jamruk, bronią się jednak miejscowi skutecznie, konkretnie Matias Nielsen, bo on jedzie na drugim miejscu, prowadzi Łoktajew, a jakżeby inaczej, do tego obrazka jesteśmy już przyzwyczajeni. Nielsen dzierży dwa punkty, ale wie, ale słyszy, że Jamruk nie powiedział jeszcze ostatniego słowa. Środkiem toru teraz jedzie cała czwórka. Jamruk już bardzo, bardzo blisko Nielsena i ma ochotę, ma chrapkę na ściganie, na mijanki, blokuje mu tam ścieżkę bliżej wewnętrznej. Nielsen bardzo czujnie jedzie zawodnik gospodarzy w tym biegu. Jamruk stracił kilka metrów na trzecim miejscu, jedzie w tej chwili, ciężko mu już będzie coś wykrzesać i z tego sprzętu, biorąc i z siebie, biorąc pod uwagę stratę, jaką ma do Nielsena. Kończy się ten bieg, jak to bliżej wewnętrznej Jamruk kończy się podwójnym triumfem polskiego PSG. Szlauderbach, Kurz, Douglas, Walasek i jak to ze startu został Szlauderbach. To jest woda na młyn dla Kurza, który już jest na prowadzeniu, ale na 3-3 to się wszystko układa, bo z tyłu zostaje Walasek. Walasek nieco teraz szerzej próbuje zaskoczyć Szlauderbacha, schodzi do wewnętrznej. Czyżby miał się wcisnąć? Nie, zabrakło prędkości, nie wciśnie się tam pod łokieć, wyrzuciło go nieco szerzej, stracił kilka metrów. Szlauderbach z Douglasem tracą sporo do prowadzącego Kurza, no a Walasek stara się wyjść i chyba wyjdzie na to trzecie miejsce teraz przed Szlauderbacha, wskakuje przynajmniej na chwilę Grek, bo tutaj prędkość szybciej złapie Szlauderbach. Szlauderbach w krawężnik, proszę bardzo. I ta rywalizacja będzie nas rozgrzewać. Walasek odbije, no jasne, bo czemu nie, bo to jest ostatnie okrążenie. Szlauderbach nie daje za wygraną, dzieje się w końcu w tym Poznaniu w walce o punkcik, o jakże ważny punkcik, a z przodu jeszcze szarża Douglasa. Czy Kurz to wygra? Tak, a co z trzecim miejscem? Trzecie miejsce Szlauderbacha. 3-3. Tungate, Łoktajew, Kurz, Douglas. I ze startu najlepiej chyba mimo wszystko Tungate, ale za plecami będzie miał gospodarzy. Został z tyłu Brady Kurtz. Na 3-3 to się układa, tylko ten remis będzie zwycięskim remisem dla gości. Nie wiem, czy nie przeszkadzają sobie trochę miejscowi. Douglas na drugim miejscu, Łoktajew jest szybszy, ale stracił już sporo do prowadzącego Tungate'a. Rohan Tungate odjechał, a to by oznaczało, że Łoktajew straci status dziś niepokonanego.
I 3-3 cały czas wisi w powietrzu. Próbuje tam jeszcze Kurtz gdzieś z tego kurzu się wydobyć, ale strata jego jest już tak duża, że ciężko będzie mu coś jeszcze wykrzesać. Ostatnie okrążenie tego spotkania na prowadzeniu Rohan Tungate. Za jego plecami jedzie Douglas, trzeci jest Łoktajew, a na końcu Brady Kurtz. 3-3. Tak się kończy ten bieg. 43-47. Tak kończy się całe to spotkanie.